Dzień dobry, tu Kasper, witam wszystkich. Dzisiaj nauczę Was bardzo prostej strategii, pokażę Wam dokładnie, jak znaleźć setup i powiem, dlaczego jest to tak efektywne. Przeglądałeś właśnie YouTube'a i kliknąłeś w ten materiał, żeby zobaczyć tą jedyną strategię, która pozbawi Cię problemów. Naprawdę myślisz, że to jest takie proste? Naprawdę myślisz, że żeby znaleźć się w ośmiu procentach zarabiających traderów na rynku, wystarczy obejrzeć film na YouTubie i strategia będzie działać? Zakładam, że jak klikasz w ten film, to zakładasz, że strategia będzie działać. I nie trzeba będzie spędzać mnóstwa godzin na tworzeniu własnej strategii, na testowaniu strategii, czyli backtestingu, spędzać mnóstwo godzin na zdobywaniu doświadczenia w tradingu i testowaniu własnej psychiki. Trading nie jest taki prosty. Zobacz, to są statystyki firmy MyForexFund. MyForexFund to firma prop tradingowa, która testuje traderów za pomocą testu na żywym rynku, żeby sprawdzić, czy ktoś umie tradować, i wykorzystuje te informacje, by znajdywać traderów z prawdziwą statystyczną przewagą na rynku i daje im kapitał. Traderzy dostają siedemdziesiąt procent wypłaty zysku wyrobionego na koncie, ale test nie jest taki prosty i trzeba opłacić uczestnictwo w teście. Według statystyk tylko osiem procent uczestników przechodzi cały test i ma zagwarantowany kapitał. Do wypłaty dochodzi jeszcze mniej osób. Masz właśnie potwierdzenie, nie ode mnie, nie od jakiegoś innego losowego gościa z YouTube'a, tylko od firmy, która prowadzi biznes w świecie tradingu, że trading jest ciężki. Tylko osiem procent osób przechodzi ten test i de facto nie wiadomo, jak mało osób dochodzi do pierwszej wypłaty. W ogóle wypłaca coś z tych firm. Mówię to dlatego, bo właśnie kliknąłeś w materiał na YouTubie, który był zatytułowany i miniaturka wskazywała na to, że pokażę Ci tu jakąś strategię magiczną. I wiem, że dużo osób się na to po prostu nabiera. Z doświadczenia wiem, że nie jest to takie proste, by znaleźć strategię działającą w internecie od ręki. Żeby zarabiać, trzeba poświęcić mnóstwo godzin, przede wszystkim na backtestingu oraz na live testingu, czyli zdobywaniu doświadczenia. Mówię to z pozycji osoby, która coś już o tym wie, przynajmniej tak myślę, i traduję od kilku lat. Sam posiadam konto w MyForexFund i macie potwierdzenie z osoby trzeciej od firmy, że wypłacam kasę z rynku. I tak, przyznaję i pokazuję to publicznie, że na razie nie są to duże kwoty, bo wyciągam od w ogóle nic, czyli od zera dolarów tygodniowo do około trzystu dolarów tygodniowo. trzysta dolarów to była najwięc-, na razie moja największa wypłata, y, tygodniowa. Wracając do strategii. Backtesting, backtesting, backtesting. Ile razy ktoś pokazał ci jakąś strategię, a ty bez namysłu wrzuciłeś kasę na rynek tylko po to, by znów zobaczyć serię strat?
No, nigdy więcej. Amatorskie podejście. Backtesting to testowanie strategii wstecznie, bez widzenia przyszłości, tak by obiektywnie stwierdzić, czy dana strategia ma statystyczną przewagę na rynku. Jest to bardzo proste, aczkolwiek nudne. Wyciągasz kartkę albo tworzysz plik w arkuszu Google i testujesz. Masz swoje zasady, strategie i je po prostu testujesz. Minimalnie robisz trzydzieści takich trade'ów. Dlaczego? Dlaczego akurat trzydzieści, dlaczego nie pięć, osiem albo trzy? Dlatego, że trading jest w pewnym stopniu losowy, ale nie kompletnie. Otóż jednorazowy rzut monetą jest nie do przewidzenia, natomiast sto rzutów monetą ma już swój porządek, bo na sto procent wynik nie będzie jednostronny. Mogę się założyć, że na sto rzutów monetą zobaczymy chociaż dwadzieścia pięć orłów. Tak jest w tradingu. Kasyno zarabia z tego, że ma matematyczną, niezbitą przewagę, natomiast oczywiście da się wygrać w kasynie, bo jednorazowe przyjście do kasyna jest losowe i tak samo każdy pojedynczy trade jest losowy, natomiast nie jest losowe to, co dzieje się w długim okresie czasu, jeżeli masz strategię. Przynajmniej ja mam taką perspektywę z obecną moją wiedzą i doświadczeniem na rynek. I tak jest na rynku, jeżeli masz przewagę właśnie. Jeżeli masz przewagę, przewaga. Trudny temat dotyczący przewagi, ponieważ nie da się obiektywnie stwierdzić, czy ma się przewagę, można tylko zbierać dowody i liczyć na dobre wyniki w przyszłości, co często okazuje się mitem. Backtesting jest o tyle mylny, że oceniamy strategię w oparciu o dane z przeszłości, co nie gwarantuje przyszłych rezultatów w przyszłości. I tutaj przychodzi live testing. Live testing, czyli po prostu tradowanie. Dla mnie wyznaczony czas na live testing, czyli testowanie twojej strategii już na żywym koncie, znaczy na żywym rynku, niekoniecznie na żywym koncie, na żywym rynku. Może to być konto demo i testujesz strategię, no to taki minimalny czas tego tradowania to jest trzy miesiące. Po tym okresie mogę zebrać dane, te, które sobie wyrobiłem już na żywym rynku, stwierdzić subiektywnie, czy moja strategia ma przewagę. Jeżeli ma, to super, mam strategię i teraz muszę się tylko jej trzymać, a jeżeli nie, to powtarzam ten proces. I trzeba być przy tym ekstremalnie cierpliwym, bo to, że nawet tradujesz i ci to wychodzi, nie oznacza, że ta strategia będzie ci sprzyjać przez długi okres czasu. I mam tutaj na myśli to, że no, według mnie trzeba poznać, jakby to określić, taki moment bólu twojej strategii, czyli moment drawdownu, który określi, czy dana strategia do ciebie pasuje. Yy, mianowicie chodzi mi o to, że na sto procent, na sto procent w pewnym momencie będziesz miał okres strat, serię strat. I to od twojej głowy zależy, jak go zniesiesz. A w tradingu chodzi o to, że nawet jeżeli masz okres strat, to nie jest to nic złego. To jest takie straszne i dziwne dla człowieka, tak? Bo straty są normalne w tradingu i nawet jak masz ten okres strat, to cała sztuczka polega na tym, by tradować cały czas w ten sam sposób. Cały czas w ten sam sposób, jeżeli masz przewagę oczywiście, to tylko się do tego spisuje, bo w innym przypadku będziesz długoterminowo tracić po prostu konsekwentnie pieniądze. Ale jeżeli masz przewagę, to nawet jak masz okres strat, to nie weryfikujesz tego, nie mówisz, że dobra, ta strategia jest do kosza, wyrzucam ją, zmieniam na inną, tylko tradujesz dalej cały czas w ten sposób, ponieważ jesteś po prostu w drawdownie i to jest niesamowicie ciężkie do zniesienia, jeżeli nie masz pewności w swojej strategii. Moment strat może się powiększyć albo pomniejszyć w zależności od tego, jak w twojej strategii podchodzisz do współczynnika zysku do strat, czyli risk to reward. Zysk do ryzyka to nic innego niż stosunek twojej straty do twojego zysku, czyli risk to reward jeden do jednego to po prostu sto dolarów na stop lossie ryzyka w porównaniu do stu dolarów na take proficie zysku. Risk to reward musi być skorelowany w twojej strategii do twojej głowy. Wyższy współczynnik risk to reward to więcej strat. W stosunku R R jeden do jednego wszystkie trady, które wychodzą ponad pięćdziesiąt procent skuteczności, to twój zysk, twoja przewaga. W stosunku R R dwa do jednego wszystkie trady, które wychodzą ponad trzydzieści trzy procent skuteczności, to twój zysk, twoja przewaga. I tak dalej, i tak dalej. Inaczej mówiąc, im wyższe R R, tym niższa skuteczność. Dlatego w mojej strategii, z racji tego, że nie znoszę aż tak dobrze strat, nie chcę mieć R R w stosunku do cztery jeden, pięć jeden i tak dalej, bo tych strat wtedy jest masa. Skupiam się głównie jeden do jednego, żeby mieć po prostu pięćdziesiąt procent przegranych, około pięćdziesiąt procent wygranych, by wyjść na zero. Liczę, że moja strategia zrobi wynik na moją stronę, czyli nie wiem, przykładowo czterdzieści siedem procent przegranych i pięćdziesiąt trzy procent wygranych to już jest mój zarobek. W ten sposób mam obiektywnie mało strat, a przynajmniej obiektywnie mało strat, porównując do innego typu strategii. No i moja głowa to wytrzymuje. Jak widzicie, albo jak słyszycie, bardzo dużo małych detalów składa się na sukces w tradingu. Tak mi się przynajmniej wydaje. I wydaje mi się, że nie jest to takie proste. I mam nadzieję, że już powoli to do Was dociera. Nie jest to takie proste, jak tylko włączenie filmiku na YouTube, obejrzenie go i granie sobie w, wobec tej strategii. Ale jest jeszcze jeden temat, który chciałbym poruszyć.
Jest to mindset. Wystarczy teraz zmienić mindset, bo wiem, że oglądając też innych twórców na YouTubie, przychodzi wam do głowy myśl, że zarabianie na rynku polega na posiadaniu, nie wiem, siedemdziesięciu procent skuteczności przy stosunku jeden do jeden R R. Czyli de facto dwadzieścia procent przewagi nad rynkiem od tego współczynnika break-even. No, jeżeli tak myśleliście, to <laughs> byliście w błędzie i to bardzo dużym. Zarabianie na rynku nie polega na zrobieniu dwóch tysięcy procent na studolarowym koncie. Zarabianie na rynku polega na zrobieniu jednego procenta z konta sześćset tysięcy dolarów. Tak się robi dużą kasę i nie ufajcie mi, ja sam tego jeszcze nie dokonałem. Sam traduję na koncie dziesięć tysięcy dolarów, ale możecie ufać w tej kwestii osobie, która mnie tego nauczyła, czyli Luce. Luka to jest trader z Włoch, który, można powiedzieć, rozszerzył mi horyzonty i zmienił mi sposób myślenia na temat zarabiania w tej branży. Luka prowadzi swój kanał na YouTubie Solo Trading, gdzie pokazuje tylko wypłaty z tradowania. Już tam zarobił kilkadziesiąt tysięcy dolarów. Luka ma dostęp do właśnie sześciuset tysięcy kapitału z firmy prop tradingowej i robiąc jeden procent konta robi sześć tysięcy dolarów, czyli dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Trzeba zmienić mindset. Małe procenty są realniejsze od dużych procentów, natomiast wymagają regularności. I tak wiem, że myśląc o tak dużym koncie, zastanawiacie się, skąd mam wziąć te sześćset tysięcy. Nie do zrobienia to jest i w ogóle rzucam trading, bo nie mam kasy do tradowania. I choć pewnie i tak nie rzucilibyście tradingu, to te sześćset tysięcy nie jest tak przypadkową liczbą, bo jest to właśnie maksymalna alokacja kapitału w jednej z firm prop tradingowych. W ogóle firm prop tradingowych jest mnóstwo i są dostępne w internecie, nie musicie ufać mi na słowo. Zróbcie własny research, standardowe konto sto tysięcy kosztuje tam pięćset dolarów, inaczej mówiąc uczestnictwo w teście, gdzie musicie zrobić osiem i kolejno dwanaście procent konta bez straty dwunastu procent konta, yy, kosztuje pięćset dolarów. Przepraszam, nie dwanaście procent, tylko pięć procent konta. osiem i pięć procent konta trzeba zrobić. A to już zaczyna być realne, prawda? I taka moja rada z doświadczenia. Mm, taka moja rada, że skupcie się na razie na umiejętności. Jeżeli naprawdę nie wychodzi wam w tradingu, jeżeli macie trudny czas, nie skupiajcie się na pieniądzach. Skupcie się na czystym skillu, czysta umiejętność.
Bo tak naprawdę jeden dobrze zrobiony challenge, jedno dobre konto prop tradingowe może wam po prostu budować kapitał na lata. Mówię to w tym kontekście, że kupujecie konto za pięćdziesiąt dolarów. Wydaje mi się, że pięćdziesiąt dolarów jest dostępne do każ- dla każdego. Jest to wasze maksymalne ryzyko na, na cały trading. pięćdziesiąt dolarów. Zdacie takie coś? Taki test w firmie za pięćdziesiąt dolarów. Dostajecie dostęp do pięciuset dolarów od firmy. I z tych wypłat, z tego konta pięćset dolarów, możecie kupować kolejne challenge i powiększać swój kapitał. Podsumowując, pozyskanie kapitału nie jest aż takie trudne, ale bardzo trudno jest zdobyć tą umiejętność. Bardzo, bardzo trudno jest zdobyć ten zbiór zasad odpowiedni, który dla ciebie pokaz-, który dla ciebie odpowiada i który daje ci przewagę. Dajcie znać, czy zrobić z tego mm, jakąś dłuższą serię takich materiałów edukacyjnych, czy, czy wam to odpowiada, czy to lubicie. Yy, mogę rozwinąć się dosłownie na każdy temat, no jaki poprosicie, także dajcie znać. No i teraz widzisz, ile małych detalów składa się, składa się na powodzenie w tej branży. Myślę, że już nie myślisz, że jest to takie proste jak obejrzenie filmiku na YouTube. Proszę ignoruj inne takiego typu filmiki. Zostawiaj pod nimi łapkę w dół.